Od kilku tygodni mówiło się w Sieradzu o tarciach w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Chodziło o to, że pojawił się więcej niż jeden kandydat na prezydenta miasta. dziesiątego czerwca chęć startowania w wyborach zadeklarował Andrzej Malcher. Szef Rady Miejskiej S L D szukał poparcia wśród członków swojego koła.
Najpierw jest rekomendacja przez koło, później jest przez Radę Miejską, powiat, a na końcu jest szczebel wojewódzki, czyli Rada Wojewódzka S L D. Na dzień dzisiejszy odbyło się zebranie w moim kole. Odbywają się teraz w najbliższym czasie zebrania innych kół i dążymy do tego, aby generalnie odbyły się prawybory.
Do prawyborów jednak nie doszło. Na posiedzeniu zarządu zapadła decyzja o tym, kto powalczy o fotel prezydenta Sieradza z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
I chciałbym powiedzieć, że po głosowaniu, po dyskusji jednogłośnie uznaliśmy, że tym kandydatem naszym jest kolega Tomek Olejnik. On będzie reprezentował naszą organizację jako kandydat na prezydenta w nadchodzących wyborach.
Po wzięciu wszystkich za i przeciw, ja po prostu zrezygnowałem z ubiegania się o kandydaturę i oddałem pole Tomkowi, jednocześnie deklarując się, że dołożę wszelkich starań, aby nasza współpraca była jak najlepsza. I już wczoraj zacząłem naciskać na kandydata na prezydenta, abyśmy usiedli do stołu i opracowali to, co było dzisiaj powiedziane, bardzo dobry program wyborczy dla mieszkańców.
Tomasz Olejnik pracuje w samorządzie od ponad trzydziestu lat. Obecnie pełni funkcję przewodniczącego Rady Miasta i nie zamierza z niej rezygnować na czas kampanii. Dwa tygodnie temu Sojusz wycofał się z nieformalnej koalicji z Platformą Obywatelską, której członkiem jest obecny prezydent Jacek Walczak. Tomasz Olejnik ma własny pomysł na rozwój Sieradza.
Generalnie koncepcja jest jedna. Mniej igrzysk, więcej chleba. Chcielibyśmy w znaczący sposób ograniczyć wydatki na promocję miasta, bo uważamy, że mieszkańcy potrzebują więcej miejsc pracy i więcej możliwości zarobków.
Problemem może być frekwencja, bo z wyborów na wybory coraz mniej osób głosuje. Popierający Tomasza Olejnika poseł Cezary Olejniczak zapewnił, że trwają prace nad ustawą, która poprawi sytuację.
Sejm nad nimi pracuje. Również jest taka możliwość w tych projektach ustaw, żeby była możliwość głosowania przez internet, ale to sprawy do końca nie załatwia. Musimy pomyśleć nad, nad można powiedzieć, nad nawet wprowadzaniem jakiegoś obowiązku udziału w, w głosowaniu, tak jak jest w wielu innych krajach Unii Europejskiej.
Wybory samorządowe już jesienią.